Podcast Kadra, witamy ponownie w bardzo dobrych humorach, ponieważ wraca nasza reprezentacja Polski, wraca Michał Probierz, wraca Robert Lewandowski, no i wracają mecze reprezentacji Polski, prawdopodobnie no niekoniecznie udane. Pierwszy mecz z Czechami, drugi mecz z towarzyski mecz z Łotwą. Zobaczymy, jak to będzie. No i standardowo porozmawiamy sobie o tych dwóch spotkaniach z Krystianem Mazurem. Cześć, Krystian.
Cześć, cześć.
E, jakie twoje przewidywania tak na start przed tymi dwoma spotkaniami? Już na, nawet nie chodzi mi tutaj o, o wyniki spotkań, tylko o to, jak, jak się zaprezentuje kadra i jakim mniej więcej składem według ciebie wyjdzie, bo gdzieś tam no, pojawiło się kilka, kilka nazwisk, które przynajmniej ja bym chciał zobaczyć w kadrze w ostatnim czasie, ale to o tym za chwilę powiem, ale najpierw zaczniemy od ciebie, kogo, kogo ty widzisz i jak, no jak przewidujesz po prostu.
Cicho. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba, jak to mówią. Więc proszę o ciszę w tym momencie. Oto jest orędzie moje, można <laughs> powiedzieć. No i co ja mogę powiedzieć? Najważniejsze jest dobra gra, styl. Z tego, co słyszałem, to będzie trójka obrońców, czyli nie zmieniamy, ale ma być Bochniewicz, z tego, co słyszałem.
O. No ale jakie wyniki mniej więcej obstawiasz? Co, jak myślisz, jak to się potoczy? Czy wygramy z tymi Czechami, czy raczej tutaj będzie męczenie i był jakiś bezwartościowy remis dla nas?
Oj, to będzie tak, że będziemy grać z konterki, bo Czesi, mimo że wyników nie mają, to pokazali, że potrafią zdominować grę. No i liczę, że
No i potrafią też grać z kontry chyba, nie? Bo też nas kontrowali w pierwszym meczu. <laughs>
no, pierwsze dwie minuty człowiek zaspał, to po meczu było. Więc koncentracja od pierwszej minuty, Czesi na nas ruszą albo po prostu wyczekają na kontrę, bo wiedzą, że remis im daje, daje radość, nam nie daje.
Dokładnie.
Więc po prostu to będzie gra na wyczekanie, kto pierwszy popełni błąd, kto pierwszy ruszy i obyśmy my te przyciąganie linii wygrali.
Obyśmy wygrali, aczkolwiek no nasze dwa spotkania ostatnie, czyli Wyspami Owczymi wygrane. Co prawda wygrany, ale ten drugi z Mołdawią, no mimo gdzieś tam dobrych fragmentów gry w naszej kadrze, wydaje mi się, że no gdzieś tam czegoś, czegoś ciągle brakuje w tej reprezentacji.
Skuteczności.
Być może Lewandowskiego brakowało z Mołdawią, no bo yy, wiadomo, Mołdawia miała swoje sytuacje, zakończyło się jeden do jednego, natomiast no my też mieliśmy swoje.
No mieliśmy sytuacje, które powinniśmy dwie, trzy wykorzystać, bo te osiem, co mówił selekcjoner Michał Probierz, to owszem, było osiem sytuacji, ale nie każda była taka dobra. Dwie, trzy, które na pewno powinniśmy zakończyć lepiej i byśmy rozmawiali, tak jak mówią kadrowicze, nie o tym, czy rywale się potkną, tylko byśmy patrzyli na siebie i byśmy byli pewni awansu. W przypadku wygranej oczywiście. No niestety teraz musimy liczyć na rywali i na to, że Czesi nie ugrają z Mołdawią wygranej. No a jeśli będzie inaczej, to trzeba będzie przełknąć to wszystko i grać w baraże.
Jeśli chodzi o zestawienie personalne na pierwsze spotkanie, bo zakładam, że mecz z Łotwą będzie gdzieś tam troszkę pewnych kombinacji i tam
Będzie łatwo. Będzie łatwo.
<laughs> będzie łatwo, może będzie łatwo, może będzie trudno. Ale jeśli chodzi właśnie o mecz z Czechami, no selekcjoner powiedział, że Szczęsny jest numerem jeden w bramce, natomiast no ja jestem gdzieś tam oszołomiony grą Bułki w ostatnim czasie i wydaje mi się, że no przynajmniej na ten mecz właśnie z Łotwą powinien dostać szansę, aczkolwiek myślę, że mógłby dać taki pozytywny nowy impuls wewnątrz tej kadry, jeśli chodzi o bramkę, no także w meczu z Czechami, jakbyśmy chcieli po prostu budować zespół gdzieś tam od nowa, nawet od, od tyłu, od bramkarza, wydaje mi się, że mamy gościa, który no jest na poziomie gdzieś tam mniej więcej Szczęsnego na tym momencie, w tym momencie, jest na pewno w lepszej formie według mnie. Jeśli chodzi o potencjał, to podobny również. Wydaje mi się, że jeżeli chcemy pozbywać się tych starych gości, kurczę, z tej kadry, która już nie daje rady, no to ten Bułka też by mógł być takim zawodnikiem, który może dawać pewien powiew świeżości.
Powiem tak, Wojtek Szczęsny kończy karierę w czerwcu, czy tam w lipcu, jeśli dane nam będzie grać karierę w kadrze po Euro, więc Bułka wystarczy, że będzie cierpliwy, a swoją szansę dostanie, jak mawia Pudzian. Cierpliwy kamień ugotuje. Jeśli chodzi o bramkarzy, to z tą pozycją nigdy nie było u nas problemu. Ostatnimi czasy oczywiście. Więc czy będzie bronił Bułka, czy będzie bronił Szczęsny, czy Skorupski, to jestem spokojny o obsadę bramki.
Mhm.
Bardziej bym się martwił o inne pozycje i o nich warto porozmawiać.
Czy według Ciebie w meczu z Łotwą występi, wystąpi ten Bułka, czy raczej Skorupski? Bo on jest teoretycznie numerem dwa.
Ja bym wystawił... No mi się zdaje, że Bułka powinien dostać szansę.
Skorupski.
Albo może być tak jak...
Po połowie.
No właśnie, chciałem to powiedzieć, że może tak to załatwić, że i Skorupski, i Bułka po połowie dostaną. I będzie, i wszyscy będą usytasy.
Jeśli chodzi o zestawienie linii obrony, mówisz, że są przecieki o Bochniewiczu, natomiast kto z nim w trójce obrońców? Czy Kiwior i Peda, czy gdzieś tam Bednarek się zakręci w, w tej ekipie trójki z tyłu? Jak myślisz?
No właśnie ma być Kiwior, Peda, Kiwior lub Peda i trzeciego na pewno Tomek Kędziora wypada z tego, te, tego bloku. To na pewno kosztem Kędziory, ale kto tam będzie, to pewnie do ostatnich minut będzie się ważyło, ale wielce prawdopodobne, że Janek Bednarek możliwe, że wróci.
Mhm.
Takie już są moje przypuszczenia.
Okej. Czyli jednak nie Bochniewicz.
<laughs>
Będzie Bochniewicz, Bednarek i Kiwior albo Peda.
Aha, w ten sposób. No brzmi ciekawie, aczkolwiek według mnie ten Peda całkiem ciekawie zagrał i wydaje mi się, że fajnie by było w ramach właśnie takiego powiewu świeżości dawać mu gdzieś tam szansę, no bo ostatnio nie grał źle. No i myślę, że ten Kiwior z, z Pedą i właśnie ewentualnie Bednarek, ewentualnie Bochniewicz w ten sposób powinno być rozpatrywane, no ale zobaczymy, jak to y, zrobi Michał Probierz. Jeśli chodzi o y, wahadła, y, ja jestem fanem Wdowika ostatnimi czasy. Y, chciałbym gościa zobaczyć, bo uwielbiam piłkarzy lewonożnych, zwłaszcza obrońców, którzy dobrze strzelają rzuty wolne. W takich, takie rzuty wolne mogą się zdarzyć w meczu z Czechami i może być taki Wdowik no, kluczową postacią potencjalnie do zdobycia tej jednej, jedynej bramki na jeden zero, która mogłaby nam dać wygraną. No ale dowołany został Tymek Puchacz za Matiego Casha i wydaje mi się, że to jednak on, który gdzieś tam w ostatnim czasie, w tym sezonie gdzieś tam dobrze gra, dużo gra w końcu, pewnie on dostanie tą szansę, zwłaszcza że ma większe doświadczenie w reprezentacji.
Ale powiem ci tak wtrącę, co to za poziom drugiej ligi niemieckiej, skoro żywy, żywy przykład Denis Jastrzembski nie zachwycał w Ekstraklasie, a gra teraz w drugiej Bundeslidze. I gra lepiej.
No, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, aczkolwiek według mnie Denis Jastrzembski nie ma takiego poziomu, mimo to, że może grać aktualnie sezon życia.
Ale, ale wiesz, co ja, co ja mogę powiedzieć, to że to, że Robert chyba nie odda Wdowikowi wolnego. Nie ma szans, żeby oddał mu wolnego Robercik.
No zobaczymy, no to jest kwestia zaufania gdzieś tam do piłkarza, może na treningu się pokaże.
No chyba że Roberta na boisku nie będzie.
No wiesz, ale to wiesz, to jest kwestia też tego, jak na treningach będzie się pokazał. Jeżeli, jeżeli na treningach będzie ładował te bramki, to wydaje mi się, że nawet taki Lewandowski mu pozwoli za yy, no strzelać jakby. A czy są jakieś przecieki, jeśli chodzi o to, jak będzie wyglądać ofensywa, czy będzie jeden czy dwóch napastników? Yy, podejrzewam, że jeden.
Dwóch.
Tak myślę.
Dwóch prawdopodobnie, tak mi się...
Dwóch?
Powinniśmy, powinniśmy, wiesz, dwójka napastników zawsze ułatwia, bo jeden drugiemu robi miejsce, jeden może to wykorzystać tę przestrzeń między liniami i fajnie w te luki się wpasowywać, wchodzić. I ta współpraca Świderski-Lewandowski według mnie powinna, powinniśmy w to iść. Jeśli chodzi o wahadła, to według mnie z Czechami zagra Frankowski Wszołek, duet.
Mhm.
Środek po, pola to prawdopodobnie będzie Slisz. Plus Szymański, Zieliński, wiadomo.
Jeśli chodzi o moje gdzieś tam typowania ofensywy, znaczy wygląda to jakby po powołaniach trzech napastników, więc, więc po tym tak sobie pomyślałem, że może zagrałem jednym, z Łotwą zagramy dwójką, właśnie Lewandowski, Świderski.
Nie, nie ma sensu z Łotwą dwójką grać.
Ale generalnie tak jak ty mówisz, nie, że to jest bez sensu, bo sam Lewandowski w, w ataku w, w takim układzie, w takiej formacji, on będzie odcinany na tyle, że on nic nie zrobi sam.
All in. Musimy grać all in od początku.
No.
Do koń-, do końca musimy grać y, o pełną stawkę, bo może nam to cokolwiek da. E, teraz nie ma żadnej w zasadzie presji na nas, no bo czy wygramy, czy przegramy, może, może i tak być baraż jakby, więc y, to nie ma aż takiego wielkiego znaczenia. A nuż wygramy i będzie lepszy humor, y, coś się może ułoży, jakieś tam kalkulatory w, do rąk wejdą i coś się dobrze przeliczy i y, jednak awansujemy. Co do wahadeł, bo powiedziałeś Frankowski, Wszołek, generalnie no, na papierze wyglądałoby, że to oni są tymi podstawowymi graczami, natomiast ja gdzieś tam upatruję szansę na to, że ten Puchacz jednak pokaże się w, w tym meczu. Nie wiem, czy od początku, czy raczej w, jeśli chodzi o wejście w drugiej połowie. No ale mówię, no wolałbym na przykład takiego Frankowskiego czy, czy Wszołka gdzieś tam nieco wyżej i chciałbym zobaczyć chociażby Wdowika, tak jak wcześniej wspominałem, no bo to jest szansa na zbudowanie w końcu lewego obrońcy z krwi i kości, młodego, no na lata w kadrze.
No jest młody lewy, lewy wahadłowy, Kamil Grosicki. Co się w nim nie pasuje?
No Grosicki też według mnie powinien grać wyżej, więc to, to, to...
No nie, nie oszukujmy się.
A właśnie, a czy według ciebie Grosicki powinien grać w pierwszym składzie? No bo jednak w tej formie gdzieś tam ostatnio jest.
Kamil tylko w bloku z czwórką obrońców, inaczej go niestety nie widać. No dłuższą metę oczywiście, bo z ławki oczywiście może, ale cały mecz z jedną na drugą to niestety Grosika sobie chyba nikt nie wyobraża, nawet sam Kamil, mimo że bardzo zależy mu na kadrze, to na, na wahadle, wahadłowy to nie jest jego pozycja, choć może się mylę i zamknie usta wszystkim, grając wybitny mecz. Przecież Jędrzejczyk też przed Euro nie był lewym obrońcą, a jak zagrał.
No tak, dokładnie. E, ale teraz jeszcze pytanie o Zalewskiego. E, czy według ciebie Zalewski nie byłby taką postacią? Znaczy, tak jakby układ powołań i nazwiska piłkarzy i ich pozycje sugerowałby, że, że będzie cztery cztery dwa według mnie. Aczkolwiek, no wiadomo, no Probierz będzie prawdopodobnie forsował tą trójkę z tyłu. E, no ale czy według ciebie gdzieś tam ta szansa znajdzie się dla Zalewskiego, czy może z Łotwą zagramy cztery cztery dwa po prostu?
Z Łotwą mi się zdaje, że zagramy na jednego napastnika, że Lewandowski czasu nie dostanie, a jak już to ochłapy.
Mhm. Czyli cztery pięć jeden albo trzy tam sześć jeden.
Że na pewno będzie, na pewno z Łotwą będzie zupełnie inny skład niż z Czechami i tu będzie, będzie probierzowa rewolucja na Łotwę, sprawdzanie drugiego szeregu i
Czyli te wszystkie Wdowiki według ciebie na Łotwę, Wdowiki, Pedy, Puchacze.
oczywiście nie w pełnym wymiarze czasowym, ale swoją szansę dostaną. Tak to rozumiem.
No zobaczymy. Jeśli chodzi o, no mówię, prawie, prawe skrzydło, prawe wahadło, ten Wszołek, no fajnie, fajnie, gdzieś tam gra dalej tam powiedzmy w niezłej formie, mimo to, że miał moment taki zadyszki, on chyba tam miał lekki uraz yy, albo kartki, on chwilę pauzował, że, że nie grał w Legii. Yy, natomiast yy, no wydaje mi się, że jest to gość nie do wyciągnięcia, który w dobrej formie i z naszej ligi, więc fajnie tak jakby bazować czasami też na ligowcach, podobnie Śliż. Yy, ale z drugiej strony powiedziałeś, yy, Wymieniłeś Damiana Szymańskiego czy Sebastiana Szymańskiego?
Sebastian Szymański, Sebastian.
Sebastian Szymański, którym ponoć interesuje się Manchester United, słyszałem o... o...
Ale nie wiem, czy to jest dobra dla niego informacja.
<laughs> Ale czy według ciebie, będący w bardzo dobrej formie Piotrowski, nie powinien zagrać w tym spotkaniu? Super bramka ostatnio w chyba Lidze Konferencji, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy oni grają w no, europejskich pucharach.
Powiem tak, Piotrowski może na parę minut, ale nie od pierwszej minuty jeszcze. Zbyt głęboka woda.
Zbyt głęboka woda, czyli według ciebie Probierz postawi na zgrane karty, na tych samych piłkarzy co <laughs> zawsze.
Tak.
Yy, ewentualnie jakieś tam jedna czy dwie maksymalnie zmiany względem tak jakby tego.
Dwie, trzy zmiany max liczę. Bo nie chcę robić.
Ewentualnie Bochniewicz. Ja bym chciał zobaczyć tego Bochniewicza w kadrze, bo on chyba kiedyś tylko grał w jakichś towarzyskich spotkaniach.
Za, wielkie, za wielkiego trenera, wizjonera, wujka Jerzego Brzęczka.
Eee, na przykład.
Więc
E, więc zobaczymy, jak to będzie. E, jeśli chodzi o spotkanie z Łotwą, no to myślę, znaczy to mój wymarzony skład byłby na pewno taki, którym jest Bułka, w którym jest Wdowik, w którym jest na pewno Peda, e, może nawet ten Wieteska, Piotrowski. Chciałbym zobaczyć po prostu tą, tą świeżą krew, tak jakby w reprezentacji, no nie wiem, w ten sposób bym to powiedział. E, właśnie Adam Buksa, Świderski, e, Dziczka nie będzie, ale będzie Łęgowski. No i też bardzo ciekawe nazwisko dowołane, czyli e, Struski, który ciekawie się pokazał w, w meczu Rakowa z Arisem w eliminacjach Ligi Mistrzów.
no ma tam swój podstawowy skład na Cyprze.
No i bardzo dużo gra i całkiem nieźle się prezentuje, więc wydaje mi się, że fajnym sposobem by było też go gdzieś tam zaprezentować w kadrze, bo wydaje mi się, że zasłużył ostatnim, ostatnimi miesiącami, ostatnim czasem w swoim klubie, gdzie Liga Cypryjska też nie jest jakaś super słaba, więc wydaje się, że to może być dosyć ciekawy piłkarz. No chociażby, żeby wszedł z ławki na drugą połowę, no to by było całkiem już
Taki y, warunkami fizycznymi podobny do Karbownika.
podobny do Karbownika, natomiast no, no Karbownik w sumie też teoretycznie środek pola, no ale głównie gra na lewej obronie, go tam bardzo mocno cisną, jeśli chodzi o tą lewą obronę w tych wszystkich klubach. No ale sam Karbownik, nie wiem, czy ty masz takie informacje, on gra w klubie czy nie?
Nie gra.
Nie gra w klubie. Bo tak mi się wydawało, że to będzie taki piłkarz, który też do tej kadry w końcu wejdzie, nie?
Nie gra. Stracił. Ale to było tak, że na początku miał miejsce w wyjściowym składzie, Hercie nie szło, został jakby spróbowane coś innego i tak Karbownik przyspawany do ławki.
W tej hercie ci piłkarze nasi przepadają dosyć często. Nie jest to jakiś sprzyjający klub do rozwoju, zwłaszcza młodych piłkarzy. No i oczywiście czekamy na Kubę Modera w kadrze, no ale to pewnie już temat bardziej barażowy, albo nawet później, jeśli chodzi o jego powrót.
Barażowy starczy. Trio Moder, Szymański, Zieliński będzie naszym tym.
Bardzo ofensywne to trio. <laughs>
Albo grubo, albo wcale.
Znaczy, ja też jestem za tym, natomiast wydaje mi się, że żaden, żaden trener nie postawi na taki układ z trzech ofensywnych piłkarzy. Myślę, że z tej trójki wyleci y, Szymański, który y, w klubie gra bardzo dobrze, w kadrze gra, no według mnie przepada bardzo mocno w tych spotkaniach. On chyba jedno czy dwa spotkania może na całą swoją karierę w kadrze zagrał dobrze, nie? Więc no gdzieś tam nie pokazuje tego, nie przeskoczyło mu w głowie tak jak Zielińskiemu, aczkolwiek Zielińskiemu też nie przeskoczyło do końca w głowie i gdzieś tam dosyć często go potrafią obrońcy, tudzież pomocnicy przeciwników schować do kieszeni. No ale powiedzmy, że gdzieś tam ten poziom mu podskoczył też w kadrze. No czekamy na Szymańskiego, no bo wydaje mi się, że to może być drugi taki piłkarz z wyższej półki, jeśli chodzi o środek pola. No i Moder wiadomo również jest takim piłkarzem, który jeżeli dojdzie do formy oczywiście, no będzie stanowił naprawdę spore wzmocnienie i być może będzie takim liderem, może w przyszłości kapitanem reprezentacji Polski, przynajmniej na to, na to liczę, nie wiem jak ty. <laughs>
No ciężko z kapitana wybrać. Z tej, z, na razie to jest zbiór indywidualności, brak charakteru, więc ciężko, ciężko, ciężary z tym kapitanem.
Pewnie Zieliński będzie najpierw, nie? Po Lewandowskim.
To jest, można powiedzieć, ale jak opaskę miał Zieliński, to jak Lewandowski zrezygnuje, to pewnie Zieliński obejmie schedę. Tak mi się zdaje, że to będzie ten, który ma najwięcej występów.
Ale mentalnym kapitanem powinien być Moder, ale to mówię, perspektywa trzech, czterech, pięciu lat, wydaje mi się, że może coś takiego nastać. No i na koniec nasze typowanie, jakie obstawiasz wyniki spotkań meczów z Czechami i Łotwą?
Ale najpierw gramy z Czechami.
No z Czechami, no. Z Czechami i z Łotwą mówię. Jakie obstawiasz?
A to z Czechami to trzy dwa dla nas, a z Łotwą cztery jeden. A, a nuż widelec się pobawmy.
Yy, obstawiam jeden jeden, jeden jeden i jeden zero <laughs> dla nas. Jakoś nie wydaje mi się, że strzelimy dużo bramek w tych spotkaniach. Jak, jakoś my mamy dosyć spory problem z kreowaniem sytuacji.
Lepiej się zaskoczyć niż, niż zawieść, pamiętaj.
No po twoich typowaniach to możemy się zaskoczyć ewentualnie w drugą stronę. <laughs>
Hejnał i jedziemy.
Zobaczymy, jak to będzie. Trzymamy kciuki standardowo, mimo to, że ta reprezentacja nie daje nam dużo radości w ostatnim czasie. No ale trzymamy kciuki, e, życzymy powodzenia, zobaczymy, jak to będzie. No liczymy na to, e, aż ta reprezentacja w końcu wykiełkuje, jeśli chodzi o tą doniczkę Probierza. E, dzięki, Krystian, dzisiaj za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Ja również dziękuję, trzymajcie się, na razie, cześć i powodzenia do boju, Polska.